Cześć, w tym filmiku kontynuujemy wspólne rozwiązywanie matury z czerwca 2019 roku. Dzisiaj rozwiążemy zadania od 11 do 15 włącznie. Zacznijmy od zadania 11. Dla każdej liczby rzeczywistej x wyrażenie, tu mamy to zapisane wyrażenie, jest po uproszczeniu równe. Przepiszmy to wyrażenie 3x odjąć 2 podniesione do kwadratu odjąć w nawiasie 2x odjąć 3, a w drugim nawiasie 2x plus 3. Wykorzystamy tutaj wzory skróconego mnożenia, żeby uprościć to wyrażenie. Tutaj mamy kwadrat różnicy. Po rozpisaniu wychodzi nam 9x kwadrat odjąć 2 razy 3x razy 2 to jest odjąć 12x i jeszcze dodać 4, odjąć, otwieramy nawias. Tutaj mamy wzór 2x minus 3 razy 2x plus 3, czyli wzór a minus b, a plus b, czyli na różnicę kwadratów. I wyjdzie nam tutaj tak, 4x kwadrat odjąć 9. Opuścimy nawias i zmienimy tutaj znaki. Następnie uporządkujemy i zaznaczymy już odpowiedź. 9x kwadrat odjąć 12x plus 4, odjąć 4x kwadrat, dodać 9 i zobaczmy, po uproszczeniu tutaj redukujemy, otrzymujemy 5x kwadrat odjąć 12x i jeszcze tu mamy 4 dodać 9, a to jest równe plus 13 i szukamy naszej odpowiedzi, to jest odpowiedź C. Zaznaczamy i rozwiązaliśmy w ten sposób to zadanie. Mamy teraz zadanie 12. Kąt alfa jest kątem od 0 do 180 stopni. Wiemy, że sinus alfa razy cosinus alfa równa się minus 3 ósme. Chcemy obliczyć wartość tego wyrażenia. Zapiszmy nasze dane, czyli że alfa jest kątem od 0 stopni do 180 stopni. Mamy też podane, że sinus alfa razy cosinus tego kąta alfa jest równy liczbie minus 3 ósme. Zwróćcie uwagę tutaj na taki fakt, że sinus alfa dla kąta od 0 do 180 stopni jest zawsze dodatni, a skoro ten iloczyn jest ujemny, to cosinus musi być ujemny. I tak naprawdę kąt alfa jest kątem tutaj nie dokładnie z tego przedziału, tylko od 90 do 180 stopni. Teraz popatrzmy na to wyrażenie, przepiszmy je i policzymy wartość jego. Cosinus alfa odjąć sinus alfa do kwadratu plus jeszcze 2. Wykorzystujemy tu wzór skróconego mnożenia. Cosinus kwadrat alfa odjąć 2 razy cosinus alfa razy sinus alfa i jeszcze plus sinus kwadrat alfa, nie zapominamy o tym plus 2. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy cosinus kwadrat alfa plus sinus kwadrat alfa. Czy to z czymś Wam się nie kojarzy? Mam nadzieję, że tak, bo to jest jedynka trygonometryczna. I teraz mamy 1 plus 2 to jest 3 i jeszcze tutaj mamy minus. Zobaczmy. Teraz to wyrażenie też wiemy, ile jest równe, bo to mamy podane w zadaniu. To jest liczba minus 3 ósme. I teraz tu wstawiamy odjąć 2 razy w nawiasie minus 3 ósme. Skracamy dwójkę z ósemką, otrzymujemy 3 dodać 3 czwarte, a to jest 3 i 3 czwarte. Popatrzmy na odpowiedzi i zauważamy, że 3 i 3 czwarte to jest to samo co 15 czwartych. Szukamy odpowiedzi, to jest odpowiedź A. I w ten sposób tutaj rozwiązaliśmy to zadanie. Wykorzystaliśmy jedynkę trygonometryczną oraz to, co było podane w zadaniu, żeby znaleźć rozwiązanie. I teraz mamy zadanie 13. Wartość wyrażenia, to mamy to wyrażenie, jest równa. Chciałabym, żebyście w tego typu zadaniów nie podstawiali przybliżonych wartości za sinusa 18 stopni, za sinusa 72 stopni czy za kosinusa 18 stopni, tylko obliczymy to troszeczkę sprytniej. Przepiszmy to wyrażenie. 2 razy sinus kwadrat 18 stopni dodać sinus kwadrat 72 stopni i plus jeszcze kosinus kwadrat 18 stopni. To będzie równe. Chciałabym, żebyście na początku popatrzyli na te dwa kąty, na 72 stopnie i na 18 stopni. Ile w sumie one dają nam razem? Dają nam włącznie 90 stopni. To powinniście wiedzieć, że sinus 72 stopni to jest to samo co kosinus 18 stopni. Możemy to też obliczyć w taki sposób, wykorzystując wzory redukcyjne, że tu mamy sinus 72 stopni to jest to samo co sinus 90 stopni odjąć 18 stopni i wykorzystując wzory redukcyjne tutaj otrzymujemy kosinus 18 stopni. Zobaczmy, jak to nam bardzo ułatwia tutaj rozwiązanie. Zamiast tej liczby sinusa kwadrat 72 stopni wstawimy kosinus kwadrat 18 stopni. To przypisujemy 2 sinus kwadrat 18 stopni dodać kosinus kwadrat 18 stopni i jeszcze plus kosinus kwadrat 18 stopni, to będzie równe 2 sinus kwadrat 18 stopni dodać 2 razy kosinus kwadrat 18 stopni. Jak myślicie, ile to jest równe? Wyłączmy dwójkę przed nawias, to w nawiasie pojawi się jedynka trygonometryczna. Zobaczmy, sinus kwadrat 18 stopni plus kosinus kwadrat 18 stopni. To jest jedynka trygonometryczna, a 2 razy 1 to jest równe 2. I rozwiązaliśmy to zadanie i zaznaczamy naszą odpowiedź C. Mam nadzieję, że to teraz jest jasne. Tu można było też zamiast na przykład 2 sinus kwadrat 18 stopni, wstawić sumę sinus kwadrat 18 stopni plus sinus kwadrat 18 stopni i wtedy od razu już tu pojawiła się jedynka, pierwsza tak jakby jedynka trygonometryczna i później przy tej zamianie pojawi się tam wtedy to wyrażenie plus to wyrażenie, to też jest kolejna jedynka trygonometryczna. Mamy teraz zadanie 14. Punkty B, C i D leżą na okręgu o środku S i promieniu R. Punkt A jest punktem wspólnych prostych BC oraz prostej SD, a odcinki AB i AC są równej długości. Tu mamy wszystko na rysunku zaznaczone. Miara kąta BSC jest równa 34 stopni. Tutaj mamy podane, że ten kąt ma miarę 34 stopni. Naszym zadaniem jest obliczenie miary tego kąta. Wykorzystamy tu informację, że zobaczcie, to wszystko zostało zaznaczone na naszym rysunku. Tu pojawiły się dwa trójkąty równoramienne. Pierwszy trójkąt równoramienny to jest właśnie ten, zobaczcie. Drugi trójkąt równoramienny to jest ten trójkąt, który tutaj mamy. Ten kąt, który tutaj jest, my możemy od razu podać, jaką on ma miarę. Ten kąt ma miarę dokładnie 34 stopnie. Dlaczego? Bo ten trójkąt jest trójkątem równoramiennym, czyli tu zapisujemy 34 stopnie. Natomiast ten kąt, my wiemy, jaką ma miarę, bo to jest od 180 stopni, odejmiemy 2 alfę. Ale dlaczego? Bo popatrzcie, ten trójkąt jest równoramienny, czyli tutaj też mamy kąt o mierze alfa. I można ewentualnie tutaj zapisać, że to jest 180 stopni odjąć 34 stopni, ale ja wykorzystam troszeczkę inaczej. Ten kąt i ten kąt są takie same, wobec tego ten kąt ma miarę 180 stopni odjąć 2 alfa. I jeżeli te dwa kąty dają łącznie nam tak naprawdę 180 stopni, to ja nie będę tworzyła teraz równania, z którego wyliczę alfę, tylko jeżeli tutaj mamy 180 stopni minus 2 alfa, to ten kąt tu to także jest po prostu 2 alfa. Dlaczego? Bo 180 stopni odjąć 180 stopni w nawiasie minus 2 alfa wychodzi nam 2 alfa. I teraz pojawia się tu fajne równanie, proste równanie, bo 2 alfa jest równe 34 stopnie i to powoduje, że nasze alfa jest równe 17 stopni i mamy rozwiązane już to zadanie. To jest odpowiedź B. Jeżeli chcielibyście dokładniej to, żebym Wam zapisała, to może teraz tak zrobimy. Zauważmy po pierwsze, że trójkąt BSC jest równoramienny. To możemy zapisać, że trójkąt BSC oraz trójkąt ABS to jest zadanie zamknięte, tego w ogóle absolutnie na maturze nie będziecie zapisywali, ja tylko dla Was tu wyjaśnię może krok po kroku, jak do tego doszliśmy. Czyli trójkąt ABS są to trójkąty równoramienne.
Dodatkowo, jeżeli one są równoramienne, to my wiemy, że kąt przy wierzchołku B, czyli kąt SBC, ma miarę 34 stopni. Teraz popatrzymy na nasz drugi trójkąt. Jeżeli ten trójkąt jest równoramienny, to kąt przy wierzchołku S, to znaczy kąt ASB, ma taką samą miarę jak kąt przy wierzchołku A, to jest równe alfa. Teraz policzymy kąt przy wierzchołku B. To jest kąt ABS. Od 180 stopni odejmujemy dwa razy te kąty, czyli 2 alfa. Policzymy teraz ten kąt przyległy do tego kąta, czyli kąt CBS. CBS. To jest od 180 stopni odejmujemy ten kąt. Ja na razie tak po kolei wszystko zapiszę w nawiasie. Opuścimy teraz nawias. Otrzymamy 180 stopni odjąć 180 stopni, dodać 2 razy alfa i to jest równe 2 alfa. Popatrzmy, ten kąt to przecież to samo, co tutaj zostało zapisane. Ta liczba 34 stopnie to jest właśnie równe 2 alfa. I możemy ładnie zapisać, że 2 razy kąt alfa to jest 34 stopnie i nasze alfa jest równe 17 stopni. Tutaj rozpisałam to i doprowadziłam do obliczenia tego kąta alfa do łatwego równania, ale jeżeli nie wpadlibyście na to w taki sposób, mogliście też zrobić to w ten sposób, że zobaczcie, tu wyszło Wam 34 stopnie, tutaj wyszło Wam 180 stopni odjąć 2 alfa, dlatego mogliście od razu stworzyć takie równanie. 180 stopni odjąć 2 alfa, dodać 34 stopnie jest równe 180 stopni. I z tego równania tutaj się ładnie redukuje i wyliczamy tak samo alfę. Ewentualnie robicie tak jak ja pierwszym sposobem, czy na przykład tak jak tutaj sposobem, a może macie jeszcze inny sposób na rozwiązanie tego zadania. Może w komentarzu wtedy będziecie mogli chcieli się pochwalić swoim innym rozwiązaniem do zadania 14. Teraz mamy jeszcze jedno zadanie, zadanie 15. Tutaj musimy obliczyć pole trójkąta ABC o takich wierzchołkach. Zapiszmy sobie tutaj te współrzędne tych wierzchołków. Punkt A ma współrzędne 0, 0, punkt B ma współrzędne 4, 2, natomiast punkt C ma współrzędne 2, 6. Nie będę proponowała Wam tutaj sposobu, żeby naszkicować w układzie układ współrzędnych, zaznaczyć te wierzchołki, policzyć pole trójkąta przez zobaczenie, jaki to trójkąt wychodzi. Tylko zrobimy to troszeczkę inaczej. Chciałabym, żebyście w tablicach poszukali wzorów geometrii analitycznej na pole trójkąta. Ja ten wzór na pole trójkąta o wierzchołkach ABC Wam tu przypomnę. To jest 1 druga wartość bezwzględna. W pierwszym nawiasie mamy tak, XB odjąć XA, w drugim nawiasie mamy YC odjąć YA. Zwyczajnie z tablic sobie przepisujecie ten wzór. Tutaj mamy YB odjąć YA razy XC odjąć XA. I zamykamy nawias, zamykamy tutaj wartość bezwzględną. Wartość bezwzględna jest po to, żeby wynik nam wyszedł dodatni. I teraz popatrzmy. My tutaj mamy tak, to jest nasze XA, to jest nasze YA, to jest nasze XB, to jest YB. Tutaj mamy XC, YC. Żeby nam było łatwiej, to teraz popodstawię Wam dla Was po kolei te liczby tutaj nad tym wzorem i wtedy zobaczycie, co tutaj będzie. Zamiast XB wstawiamy liczbę 4, zamiast XA 0. Mam nadzieję, że to widzicie. Zamiast YC 6, tutaj mamy 0. Zamiast YB wstawiamy dwójeczkę, tutaj 0. Zamiast XC wstawiamy dwójkę, a tutaj mamy oczywiście 0. Popatrzmy. To jest równe, teraz 1 druga i otrzymujemy 4 odjąć 0 to jest 4, w drugim nawiasie 6 odjąć 0 to jest 6, odjąć, tutaj mamy 2 odjąć 0, jeszcze specjalnie tak po kolei zapisuję, że może ktoś jeszcze nie spotkał się z tym wzorem, to przynajmniej teraz będzie wiedział, jak postawić i szybko policzyć i sprawnie pole tego trójkąta, a tutaj też mamy 2 odjąć 0, zamykamy wartość bezwzględną, otrzymujemy 1 druga, 4, to jest tak, 4 odjąć 0 to wiadomo, że to jest 4, tak samo 6 odjąć 0 to jest 6, 4 razy 6, 24, odjąć i tutaj wyjdzie 4. Mam nadzieję, że to już jest widoczne i nie trzeba tego wyjaśniać. I to jest równe 1 druga razy wartość bezwzględna z liczby 20. Wartość bezwzględna z 20 to 20, 1 druga razy 20 to jest równe 10. I to jest obliczone pole naszego trójkąta i zaznaczamy tutaj, że to jest odpowiedź B. Jeżeli chcielibyście rozwiązać to zadanie w taki sposób, że naszkicować układ współrzędnych, zaznaczyć te wierzchołki i po prostu zobaczyć, jaki tutaj wyjdzie Wam trójkąt, to jak najbardziej. To będzie może taka Wasza praca domowa, bo może Wam szybciej to wyjdzie przez naszkicowanie układu współrzędnych, zaznaczenie tych wierzchołków i policzenie tego pola. W następnym filmiku kontynuujemy nadal maturę z czerwca 2019 roku i rozwiążemy kolejne 5 zadań.